W dzisiejszym wydaniu Piesław News. Dowody osobiste dla psów, Dog Village, nowatorska wioska dla psów. Czy psy surfują na desce tak samo dobrze jak ludzie? Witam serdecznie, tu Piesław News, najgorętsze newsy ze świata psów. Zapraszam. Dowód osobisty dla psów. Lewica w Polsce wpadła na pomysł, aby każdy pies miał swój dowód osobisty. Mniej zaginięć, mniej porzuceń, mniej bezpańskich psów. Czyżby fotografowie, portreciści mieli zapas pracy? Kolejne Dog Village. Nowatorska wioska stworzona przez Fundację Ada. Psy mają domy, w których są sofy, kanapy. Wyglądają tak jak domy, do których trafią po adopcji. Ma to przyzwyczaić psy do życia w takim zwykłym, codziennym świecie. W Kalifornii są zawody World Dog Surfing Championship. Tak, psy też mają zawody pływania na desce. Niektórzy z właścicieli mówią, że muszą chować deski, żeby móc spokojnie porozmawiać z przyjaciółmi na plaży. Newsy wybrane specjalnie dla Ciebie. Piesław News, gonimy swój ogon.